I'm calling the internet police.
Siemaneczko, dzisiaj wbijemy sobie na łaźnię na 40 poziom. Więc wbijamy już na szybko, bo jest 23 po. Chcę wziąć udział w krwawej łaźni. Oczywiście przyda się jakieś błogo, więc zakładamy te najlepsze, jakie mamy. Umki mamy wszystko dobre, więc idziemy sobie już jakieś PH pozbierać. No i tak, dawno nie było łaźni na 40 poziom, no bo w sumie pierwszy filmik ogólnie jaki mam na koncie na YouTube to jest właśnie z łaźni na 40 poziom. I tak. I postaram się znowu nagrywać tą łaźnię właśnie na ten 40 poziom i myślę, że coś z tego będzie. Chociaż jak widzicie, tu jeszcze nie mam takiego super EQ, ale no jest EQ fajne. Ale myślę, że jakby jeszcze doszła jakaś jedna lega, to by już bezproblemowo było z takim jednym magiem, z którym mam problemy. I tak troszkę jestem, że tak powiem, zajęty czytaniem właśnie czatu, bo tu mam jakiś spam. Chwilka. Okej, tutaj właśnie ktoś jest Hoveryn i no już nikogo w sumie nie ma takiego, więc znowu nudy i muszę zastopować. Wznawiam, bo wbił sobie jakiś mag. Zabijemy go sobie, bo czemu by nie. Akurat sobie OPH. Aha, miałem kurczę wziąć inną zbrojkę, ale mam nadzieję, że nie będę miał większych problemów. No, jest git. On ma eventowy Nashi na 4-0, ale ta jedna lega mu nic za bardzo nie dała. No. 3 minuty do końca łaźni i no i tyle. No i znowu nikogo nie ma, więc stopuję. Wznawiam, bo mi jakiś 3-7 walnął, chyba nie wiem nawet jakie mam EQ, więc spoko.
Jak widzicie, poleciał praktycznie bezproblemowo. I znów nikogo nie ma. To nie jest taka właśnie fajna łaźnia, gdzie wbijasz i jest 20 ludzi i cały czas się coś dzieje, tylko wbijasz i takie nudy czasem ktoś wbije i masakra. Pod koniec są ci dobrzy dopiero i się stresujesz, czy wygrasz, czy nie wygrasz, a tak to nudy. No taka łaźnia na ten 40 poziom, straszne nudy na niej są. Wznawiam, bo jest 30 po i totalnie już nikt nie wbije i jakaś masakra totalna. Nikogo nie było takiego lepszego. Wbił ten tylko 40 max z tą legą eventową i tyle go widzieli, no. No i został ten Pulse Hoveryn. Jest już 31 po i w sumie można się już klepać, no bo co więcej. No właśnie, więc tak. Niszczenie. Niszczenie. Widzę, że moją taktykę obrał. Pyk, pyk. Wow, ale mi ciosa. Poratował mnie unik. O, okej. 40 PH, jak ładnie. Mamy już 1156, to jest strasznie mało. Ja na tej postaci praktycznie nic nie gram, bo nie chcę tego boga marnować. No ale teraz jak już wygrałem łaźnię i będę miał te bogo, wiecie które? Ej kurczę, ja zmarnowałem cały bogo, bo teraz je założyłem i mam 172 minuty tego boga, jeszcze totalnie je założyłem, a było mi takie jakby niepotrzebne, no ale cóż. Teraz specjalnie wyjdę z łaźni, żeby go nie zmarnować. No nie, no taki nie jestem. Jak wygrałem łaźnię, to ją wygrałem po prostu i nie będę z niej wychodzić. Jest 32 po, więc jak będzie 35, to znowu wznowię. A więc tak, jest już 37 po, więc odbieramy nagrodę. Wszystko pięknie, moje błogo poszło wiecie gdzie. I dalej no. Wygraliśmy łaźnię, wszystko spoko i dziękuję za oglądanie, zapraszam ponownie, trzymajcie się, cześć.